A ktoś potrafi od was flik-flak?
Co?
Tak się mówi? Nie? Flik-flak?
Co to jest?
Flik-flak?
Fliflak?
Po prostu stajesz i wiesz i...
A, że...
A, to... <laughs> A czy nie chodzi ci, że, że salto do tyłu, tak?
No.
O to ci chodziło.
To nie, to nie potrafię.
Nie?
Nie, ja też nie potrafię.
Powiedz, że potrafisz, błagam.
E, nie. <laughs> Nie, bo uczyłem się, myślałem, że jest łatwiejsze, bo to wiesz, kurde, zrób to, zrób to przed kobietą, no to już masz połowę, co nie?
No stary.
No, <laughs> ale jakoś tak nie wyszło, wiesz co?
Samo z siebie musi wyjść.
A, no.
Tak jak wszystko, tak jak miłość, wiesz.
No. A, no tak.
Tak, tak.
No dobra, a jaką mieliście największą wtopę randkową?
Nie miałem chyba takiej za bardzo, wiesz. Choć miałem taką jedną, że umówiłem się z dziewczyną przez Instagrama na randkę w restauracji.
Przyszedł facet.
Nie. I, przy, I przez szybę zobaczyłem tą dziewczynę w tej restauracji, jak była. I nie wyglądała tak samo.
Ale to myślę, że to się często zdarza.
Więc nie pojawiłem się w tej restauracji.
<laughs>
Ostatni, już nie będę kręcił, nie? Zacznij parodiować Karolinę Gilon. Proste.
No, ciekawe, czy się tego spodziewają.
Kamil, obróć się!
Dobry wieczór, kochani. Widzę, że tu u was jest bardzo milutko.
Jak mi poszło?
Bardzo ładnie, Kamil. Podobało mi się. Usiądź w kręgu.
Ja w ogóle kocham podróżować, a czasami jeżeli um, nie mam kompana, no to decyduję się w ogóle, że jadę sama. Byłam w Turcji, w Istambule byłam sama, więc każdego dnia e, brałam sobie łódkę i e, pływałam e, w różne części Stambułu. Było przepięknie, naprawdę.
W ogóle niesamowita historia, jak, jak Turcy zdobyli w ogóle ten cały Konstantynopol, to było niesamowite, nie? Żeby w tamtych czasach zdobyć taki, taką twierdzę murowaną, nie? I to jeszcze y, młody przywódca w tak młodym wieku, bo on miał dwadzieścia jeden lat, jak to zdobywał.
Mm. Mm.
Lubię, lubię historię, lubię takie, się, się jaram tym, nie? Jak że coś takiego niezwykłego, nie? Mój pradziadek był, był w dywizjonie trzysta trzy, był, e, walczył e, w bitwie Anglii. A jeszcze, a prapradziadek był e, zarządcą hrabiego, nie? Zarządzał majątkiem, nie? Też takie słyszałem, że no, taka historia mojej rodziny.